Z Ewangelii według świętego Jana. Gdybyście mnie znali, znalibyście również mojego Ojca. Oto samo sedno misji Pana Jezusa. On przychodzi po to, żeby nam objawić oblicze Ojca. I prawdziwego Boga nie da się poznać w żaden inny sposób, jak tylko w ten konkretny, poznając Jezusa Chrystusa i Jego Ewangelię. Kto chce odkryć Boga Ojca w swoim życiu, może to zrobić tylko idąc tą świętą drogą, którym jest Jezus Chrystus. On, brama do Ojca, On, który o Ojcu wie wszystko i to wszystko nam oddaje. Do zobaczenia jutro. Jeśli chcesz wejść głębiej w dzisiejsze słowo, kliknij w materiały na ekranie. Posłuchaj całości dzisiejszych czytań oraz mojego komentarza do pierwszego czytania.